Paula będzie z ciebie dumna, bratku! A mógłbyś przywieźć z księżyca dwa kamienie, bo nie mam jeszcze chłopaka i...
Bratek do domu! Wchodzę na orbitę! Opuszczam ziemską atmosferę! Księżyc! Bratek do domu! Wylądowałem na księżycu! Ja, bratek Rabatek, dokonałem czegoś niezwykłego. Jako pierwszy królik w historii chodzę po księżycu. A? O, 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 kosmici! A, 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 Świetnie, znalazłem księżycowy kamień. O, cześć, miło było was poznać. Czas wracać do domu. O nie! O nie, błagam, nie psuj się teraz! Muszę wracać! W górę! O! Nie, nie, zostawcie mnie, pomocy! Tato!
Już dobrze, skarbie, wszystko w porządku. Nic ci nie grozi.
Obudził się!
A, <laughs> tato, czy to ty mnie uratowałeś? Poleciałeś na księżyc?
Kiedy wróciliśmy od Flory, dzieci wszystko mi opowiedziały. Wsiadłem do hydroplanu i znalazłem cię po kilku minutach.
Nie byłeś na Księżycu, tylko w kamieniołomie.
Zachowałeś się nierozsądnie. Co w ciebie wstąpiło, bratku?
Kamieniołom? To niemożliwe! Byłem na księżycu, udowodnię to! Kamień! Gdzie jest kamień?
O to ci chodzi?
A,
To tylko grudka gliny. Była w twojej rakiecie. Proszę, sam zobacz.
o, to miało być dla Pauli. Ale tato, tam byli kosmici. Mieli wielkie oczy, widziałem ich.
To były polne myszy, bratku. Próbowały wejść do kabiny, żeby ci jakoś pomóc.
Nie martw się, bratku. Dobrze, że nic ci się nie stało.
Dzięki talentowi i ciężkiej pracy można dokonać wielkich rzeczy, synu. Niestety ta zasada nie dotyczy miłości. Jeśli chcesz zdobyć serce Pauli, powinieneś być sobą. To najlepszy sposób.
O, tato!
Trzy, dwa, jeden, start!
Trzy, dwa, jeden i start!
Juhu! Fajnie było, bratku.
Teraz ja, moja kolej, ja też chcę polecieć. O nie! Ciągnęliśmy losy i ja wygrałem. Moja kolej!
Wiedziałem, że się wam spodoba. Wskakuj, bławatku, tylko zapnij pas. O co ci chodzi? Boisz się?
O, o, chyba mamy gości.
Norbert, Paula! Chcecie wypróbować moją rakietę? Śmiało!
E, tak, bardzo chętnie, ale ja nie jestem dobrym pilotem.
Nie przejmuj się, to łatwizna.
Dlaczego on teraz leci? Przecież było losowanie.
Trzy, dwa, jeden i start!
Mam nadzieję, że nic mu się nie stanie. Ech, słyszałam o wypadku. Bratku, wyruszyłeś na taką niebezpieczną wyprawę.
Chciałem ci zaimponować, zrobić wrażenie, bo ja, no, e, bardzo cię kocham, Paulo.
Ja też cię kocham. Chociaż jesteś zazdrosny i tym ranisz uczucia innych.
Mhm.
Chodź, bratku, bławatek jest już gotowy. Powodzenia!
I start!
O nie! Leci za wysoko!
Spokojnie. Nie martwcie się, zadbałem o bezpieczeństwo.
Uhu! <laughs> Ale fajnie!
Wprawdzie jestem zakochany, ale nie straciłem rozsądku. <laughs> Zrobiłem to. Ja, bratek, najstarszy z rabatków, wyznałem Pauli, że bardzo ją kocham.
Wersja polska, Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Dorota Kawęcka. Tłumaczenie i dialogi Joanna Kuryłko. Dźwięki, montaż Jakub Milencki. Kierownictwo produkcji Monika Wojtysiak.